Witam w czwartym odcinku Wakacji z ciocią Agą. Oto moja propozycja na zajęcia waszych szkrabów. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest motylkowy witraż. Do wykonania naszej zabawy potrzebujemy wyciętego już wcześniej motylka, taśmy, nożyczek oraz kilku kolorowych bibuł. Bierzemy naszą taśmę, znajdujemy naszą końcówkę, przyklejamy taśmę do motylka, tak żeby przykryć wszystkie dziurki. Delikatnie go odklejamy od naszego stolika. Przekręcamy na drugą stronę. Ucinamy kilka kolorów bibuły w różnych kształtach i zaklejamy wolne miejsca. Nasz witraż już jest gotowy. Więcej ciekawych pomysłów i pomocy dydaktycznych znajdziecie w linku. Zapraszam i do zobaczenia w następnym odcinku.